Dzień Szczęścia. Szczęście to nie tylko stan umysłu, ale także wybór, który możemy podejmować każdego dnia. W mojej pracy widzę, jak wiele osób szuka sposobów na poprawę swojego samopoczucia i osiągnięcie wewnętrznego spokoju. Hipnoterapia i Quantum Healing to skuteczne narzędzia, które mogą pomóc Ci w odkryciu Twojego wewnętrznego źródła szczęścia. Poprzez pracę z podświadomością i energią możesz nauczyć się, jak zmieniać swoje myśli i emocje, aby żyć bardziej świadomie i szczęśliwie. A teraz zapytaj siebie, czy jest coś, co Cię utrzymuje w stanie szczęśliwości? Jeśli tak, to zrób to dziś. To może być coś małego, chociażby posłuchanie muzyki z młodości, zjedzenie tego, co lubiłeś, lubiłaś w dzieciństwie. I teraz zamknij oczy i smakuj tego szczęścia. Poczuj pozytywne emocje, które wypełniają Twoje ciało. A potem zapisz się na sesję u mnie i odkryj, jak możesz zwiększyć swoje poczucie szczęścia i spełnienia. I podziel się swoimi myślami w komentarzach. Co daje Ci uczucie szczęścia i spełnienia? Jakie są Twoje sekrety na szczęśliwe życie?